Czy odważyłbyś się zjeść zwierzę żywe? W niektórych azjatyckich restauracjach nie tylko jest to powszechne, ale wręcz uważane za luksus. Dziś poznasz przysmak, który wzbudził na świecie fascynację i odrazę. Kontrowersyjna zupa z żywych żab. Zasubskrybuj nasz kanał już teraz, ponieważ tutaj zagłębiamy się w najbardziej dziwaczne i niewiarygodne rzeczy na świecie. Wyobraź sobie, że zamawiasz zupę, a ona wciąż jest dostarczana na stół. Zupa z żywych żab, serwowana w niektórych regionach Chin i Japonii, to właśnie to. Naczynie, w którym płaz jest żywy, otoczone gorącym bulionem. Upał wprawia go w trans. Ale on nadal się porusza. Czy to dziwne? Tak, ale jest na to wytłumaczenie. Praktyka ta wywodzi się z tradycji, które wiążą spożywanie świeżych, żywych zwierząt z właściwościami leczniczymi, a nawet duchowymi. W tradycyjnej medycynie chińskiej uważa się, że energia życiowa zwierzęcia zwana qi jest zachowywana i przekazywana każdemu, kto ją spożywa. Ponadto tego typu dania często podaje się na luksusowych bankietach jako formę gastronomicznej ostentacji. Nie jest to coś powszechnego w życiu codziennym, ale raczej wydarzenie. Przygotowanie zupy wymaga techniki i wielu kontrowersji. Żabę czyści się, znieczula, a w niektórych przypadkach utrzymuje przy życiu podczas ceremonii. Wrzący wywar wlewa się natychmiast, pozostawiając skórę i mięśnie nienaruszone, ale powodując przerażające mimowolne ruchy. Wiele organizacji zajmujących się prawami zwierząt stanowczo potępia tę praktykę, klasyfikując ją jako okrutną i niepotrzebną. Obrońcy twierdzą, że zwierzę traktowane jest z szacunkiem, a rytuał ten ma głębokie korzenie kulturowe. A co z tobą? Czy zjedzenie czegoś, co wciąż jest żywe na talerzu, przekracza granice tego, co jest akceptowalne? A może to po prostu kolejna niezrozumiana kultura? Skomentuj tutaj, gastronomia zabiera nas w niesamowite i często niekomfortowe miejsca, ale właśnie w tym miejscu konfrontuje nas z naszymi własnymi tabu. Czy zjadłbyś zupę z żywej żaby? Czy już od samego słuchania jesteś chory? Skomentuj poniżej i nie zapomnij polubić. Jakie najdziwniejsze danie kiedykolwiek widziałeś? Zapisz się już teraz, bo w następnym odcinku będzie jeszcze bardziej szalenie.